Korek, pan Paweł Romański, który ponad trzydzieści pięć razy jechał z wyścigiem pokoju. Ciekawostka, sponsorował Grzegorza Gwiazdowskiego, dzisiaj jednego z najlepszych kolarzy ekipy francuskiej. Pilot, no i teraz już będziemy, to już mamy tą ostatnią zawodniczkę Jasińską. Tak, to już jest chyba ostatnia zawodniczka, ale zmęczona Beata. Beata nie lubi tanio sprzedawać skóry, jak to się mówi. Yy, bodajże dziesiąte miejsce na Mistrzostwach Polski. Cztery minuty zawodniczki są już na trasie dziewięćdziesięciu kilometrów. Tomaszów Mazowiecki, yy, Łowicz. Tak, i teraz będziemy już marszale. Pilot. Pilot wyścigu.
Na razie jeszcze wóz policyjny, za moment kolejny wóz. I tam ta, ten bruk, ta kostka, ta kostka rzeczywiście na tych ostatnich kilometrach, kiedy są zmęczeni, jest bardzo nieprzyjemna.
Peleton, jest żółta koszulka, proszę Państwa, teraz.
Liderka!
A więc ona będzie zwyciężczynią. Tak jest. Proszę Państwa, jest jakże szczęśliwa, jakże zadowolona, proszę Państwa, Krystyna Becker z Red Bull Teamu Frankfurt. Jeszcze, poczy, jeszcze poczekajmy, tym bardziej, że szedł ten atak z peletonu. Jeszcze dojeżdża peleton, teraz to zostanie wyświetlone na fotokomórce, na filmie, proszę Państwa. Ale sędziowie tutaj wiedząc, że Państwo z nami długo, długo czekali na przyjazd peletonu kolarskiego, podam do Erike Alsen z reprezentacji Danii. Proszę Państwa, na trzecim miejscu Anna Skawińska, proszę Państwa, jeżdżąca w zawodowej grupie włoskiej. Przechodził do tej trybunki honorowej sponsorów, bo tam będzie ubranie koszulek, nie będzie rozebrania dzisiaj, proszę Państwa, i zawodniczka Red Bullu Team Frankfurt nad Odrą, ona ponownie ubierze żółtą.
Kolejne zawodniczki zmęczone z dwudziestym trzecim numerem startowym przyjechała w tej chwili zawodniczka niemieckiej grupy Katrin Wieser i kolejne zawodniczki. A więc tutaj to, co mówiliśmy, ta kostka po, podzieliła ten peletonik na tych ostatnich kilometrach.
I mamy już, proszę Państwa, kolejne zawodniczki. I teraz czekamy jeszcze na ten końcowy peletonik z numerem sto dwa. To jest polska zawodniczka z grupy zachodniopomorskiej. Nie jest to Magdalena Wiesztort, a więc ta młodziutka zawodniczka, o której tutaj Tadeusz mówił. Ale widzieliście Państwo, jak stawała na czwartej pozycji. I kolejna zawodniczka z dziewięćdziesiątym ósmym numerem, Monika Ona bardzo jedzie do mety, zawodniczka z numerem osiemnastym. I jest to, drodzy Państwo, Bettina Szoke. Bettina Szoke, zmęczona już od, to właściwie ostatkiem sił, widzieliście Państwo, dojechała, aby ukończyć. No niby krótki, ale proszę Cię, Tadeusz.
Halo, Wiesław, mam prośbę, abyś tam wszedł już do sędziów, wziął oficjalny wynik.
A więc mamy już na pewno. Natomiast liderką będzie Krystyna Becker. Mamy już potwierdzenie w górskiej Mandy Hampel, ta w tej zielonej koszulce sponsorowanej przez Radio Łódź. I kolejna zawodniczka, również zmęczona oklaskami. Dziękujemy za wspaniałą walkę na trasie. A tą zawodniczką dziewięćdziesiątym trzecim numerem El Elwira Uchto z reprezentacji Polski drugiej. Młoda zawodniczka, która jeszcze nie ma wiele sukcesów na swoim koncie, no ale ambitnie ukończyła ten trudny etap. I tylko będziemy czekali od sędziów na komunikat, która z juniorek jest najwyżej sklasyfikowana, a więc koszulka tej najmłodszej. Tutaj była ta Krakowiak z numerem sto cztery. Ona powiedziała, że jutro, jutro powalczy, pokaże się, jutro trudny dzień, dwa etapy, jazda indywidualna na czas. Trudniejsze dla niektórych to właśnie jazda indywidualna na czas. My możemy już dekorować, a więc tą trójkę prosimy. Krystyna, jest to zawodniczka, tak jak wczoraj, która była druga. Jest to, proszę Państwa, Ricky Olsen z reprezentacji.
Na w kalendarzu Międzynarodowej Federacji, a więc bardzo